Uciekam mu. Ten pan, co za mną stoi, cały czas za mną chodzi. Please, stop. Nie mów do mnie my friend, bo nie jesteś moim przyjacielem.
Nazywam się Patryk Suracki i zamierzam samotnie przemierzyć Indie.
Hej.
Aby lepiej poznać to miejsce, będę przemieszczać się wyłącznie lokalnymi środkami transportu, autostopem oraz o sile własnych nóg. Mam przy sobie wyłącznie namiot, rzeczy do przebrania oraz kilka dolarów.
Dzieci hinduskie już od samych niemalże narodzin grają w krykieta. Narodowy sport tego kraju, no i Indie to tutaj przodują, no jedni z najlepszych. Hej.
I am CSK.
No i oto naszym oczom ukazała się plaża i nawet muszę powiedzieć, ludzie plażują. Tak niecodziennie tutaj. Nagle taka troszeczkę cisza i spokój jakby się zrobiła, troszeczkę. Ten pan, co za mną stoi, cały czas za mną chodzi. Krok w krok. Idę tutaj, to on też idzie. Więc ja mu robię takie ślaczki, takie okrążenia. Idziemy sobie na przykład tutaj, potem pójdziemy sobie dookoła. I on chodzi za mną. Nie wiem, czemu on chodzi za mną, bo nawet mnie nie zagaduje, ale chodzi za mną. I teraz zrobimy tak. O. I zaraz go zrobimy tu. <laughs> No i co? Bym go zrobił. A czemu on za mną chodzi? Może czeka na sprzęt, jak zostawię i pójdę się kąpać, to może mi podpierniczy, nie wiem. Ale ja tak mam coś, że ludzie za mną chodzą, nie wiem czemu. Widzieliście już przecież też na innych nagraniach, no cholerka, w Egipcie było to samo. Ludzie po prostu chodzą za mną, nie wiem czemu. Muszę ich gubić jakoś. Please, stop, stop. Zaczekam sobie. Może sobie pójdzie, nie. On też czeka. Ale czemu on czeka? Powiedzcie. O, kulawy piesek do mnie biegnie. Why you follow me? Aha. No to wszystko zrozumiałem.
Brother, my friend,
I don't have money. I don't have money. No, I don't have.
what you do,
I don't have money. Please don't follow me. <laughs> Please, don't follow me. Stop, please. No, don't follow me. Please, stop. Nie mów do mnie my friend, bo nie jesteś moim przyjacielem. I don't have money. I don't have money. Gościu nawet nie wie, że mi robi pewnie wirala znowuż na TikToku. Ale ja ich nie szukam, oni sami mnie znajdują. No naprawdę. Zobaczcie, a tutaj tradycja pełną krasą. Tradycja, jak sięgać po horyzont. Czyli tam mamy, no kurczę, no nowoczesne miasto jak na Indie. Jest też całkiem niezła zabudowa. Oczywiście są też miejsca, które wyglądają jak slumsy, ale tam nie wiem, czy widać ultranowoczesny stadion. Pewnie FC Chennai, czy jak się tutaj drużyna nazywa. A tutaj tradycja. To nie są plażowicze, że tak powiem, jakby się mogło wydawać. Tutaj jest po prostu nadal ciężka praca. Tutaj jest nadal poławianie ryb. Tutaj nadal wszystko, co się robi, jest zgodne z tradycją, jak przystało na ocean w wielkim mieście. Idziemy sprawdzić wodę. Tylko żeby mi klapek nie zakosił. Ocean cieplutki, ale śmierdzi rybami, nie? Ale tak nie, że pachnie, tylko śmierdzi. Pewnie przez odpady. Tak mi się wydaje, że to może być spowodowane odpadami, czyli te ryby gdzieś tam, jakaś część tych ryb wypada, jakieś bebechy gdzieś się suszą, morze je zgarnia i tak dalej. I być może ten zapach przez to unosi się cały czas w powietrzu. No i dodatkowo sieci rybackie. O, no pewnie sieci rybackie to zdecydowanie robią, no bo one jednak są już prześmierdłe tymi rybami. No więc jedno wybrzeże mamy już zaliczone, a ta seria będzie trwała od jednego wybrzeża do drugiego wybrzeża. Przemierzymy Indię, a wy, mam nadzieję, razem ze mną od wschodu do zachodu, od Chennai do Mumbaju. A tymczasem idę się troszeczkę zrelaksować. No i mam nadzieję zgubić w końcu tego pana, który idzie za mną, bo powoli zaczynam się niecierpliwić. Ja nie wiem, może on chce, żebym ja mu coś zrobił, wtedy będzie chciał ode mnie jakieś odszkodowanie. Mam pomysł. Jak go zgubić? Wkręciła mi się misja, nie? Gościa próbuję zgubić, który chodzi cały czas za mną.
Poszedł tam. Nie, niesamowity, nie? Tam czeka. <laughs> To jest chyba jakieś przegięcie. Uciekam mu. Nie złapie mnie. Natomiast tak sobie myślę, co trzeba mieć w głowie, tak naprawdę, co trzeba mieć w głowie, żeby myśleć, że ja nadal jakby po tych 25 minutach, których on chodzi za mną i 17 razach, kiedy mu odmawiałem, że w końcu mu coś dam. Czyli on ma mnie za idiotę. Bo gdybym ja teraz mu dał, to byłbym idiotą. Byłbym idiotą, bo traciłem te 25 minut. Trzeba było mi dać od razu. No ale ja nie mam się za idiotę, więc jeżeli 25 minut go unikam, a on dalej za mną chodzi, myśląc, że ja mu coś dam, to znaczy, że zmierzył mnie swoją miarą, czyli ma mnie za idiotę. Czyli sam tak naprawdę musi być idiotą, że wierzy w to. No, jakby czyste stwierdzenie faktów. No to ja go teraz nie obrażam na zasadzie, że ja chcę go obrazić i powiedzieć o nim coś niedobrego, coś złego. On sam pokazał tą strukturą myślenia, że w takim razie jest głupi. Przejście jest tutaj naprawdę, naprawdę ciężkie, nie? Hej!
Hi, bro.
I kabelki wszędzie wiszące.
Spójrzcie tylko, jaki tutaj jest ruch. Ale to jest nic. Zobaczcie tylko, usłyszcie w swoich uszach, jaki tutaj jest hałas. I teraz jedyną szansą, według ich myślenia, na to, żeby przebić się przez ten głos, przez te auta, które tutaj co chwilę trąbią, przez te wszystkie megafony, które tutaj są głośne, przez tą muzykę, którą tutaj gra, przez ten szum ludzi, który tutaj jest, jest co? Jest szansa bycie głośniejszym niż oni. I to powoduje, że to jest takie błędne myślenie, to jest takie koło, które cały czas się tylko kręci, no bo oni chcą być jeszcze głośniejsi od tego głosu, który jest dookoła. Wobec czego to wszystko jest coraz głośniejsze i coraz mniej identyfikowalne. Czyli tak naprawdę słyszymy hałas, ale nie wiemy, skąd on dobiega. Słyszymy dźwięki, ale nie wiemy, do kogo one należą. Słyszymy, że ktoś namawia do kupna, ale nie wiemy skąd. I tak w kółko. Trochę błędne myślenie tego, jak powinna wyglądać moim zdaniem oczywiście, skuteczna reklama.